Witam. Kolejny jumping puzzle po małej przerwie. Mount Maelstrom. To jest tutaj daleko, nisko, daleko, na dole. Jedziemy.
To dawaj.
Jacek prowadzi standardowo. Jesteś koksem, to prowadź. O kurwa, już mi się nie podoba.
Czekaj, aż zobaczysz tutaj.
No. <laughs> Ja pierdolę, naprawdę. 2 godziny później. To czuję, że to bez cięcia się nie obejdzie, nie?
Aha.
O kurwa, już spadam. <laughs> Co, mamy na to się wpierdolić?
Tak.
No w ogóle dokąd mamy się udać? Do tego czegoś tam, do tego prądu, tak? Bo to nas będzie teleportować.
No, tylko że tu pułapki są i nie zdążyłem wam powiedzieć.
O kurwa, właśnie widzę. No, szybki jesteś.
Aha. Coś mnie wyrzuciło, ty.
Ty, ale teraz nie mogę... Patrz, nie mogę się podnieść. Zobacz, widzisz mnie? Czy u ciebie stoję?
No. Nie, biegniesz.
Nie, u mnie stoisz.
A u siebie leżę na ziemi. No dobra, no może wstanę kiedyś. Dobra, wstałem.
No czekajcie, bo tu pułapka przeleci i dopiero będziemy cisnąć.
Jaka buka przeleci? A, to.
Pułapka, czekajcie.
No to warto było o tym wspomnieć troszkę wcześniej, Jacku.
Jeszcze nie. Teraz, zaraz jak to zniknie.
Mhm. To kurwa, dokąd?
Kurwa macie. Oczywiście ja spadłem.
Chuj tam z tobą. Dobra, my jesteśmy gdzieś.
Dobra. To na razie przytnij.
Nic nie przycinam, dawaj, zapieprzy. Ty nie masz czapki, Jojo.
No mam tą maskę taką.
Tak?
No, na Magic Finda. No tą co ty, no.
Dobra, dokąd mamy się... Na pewno nie do tyłu. Chyba.
Na pewno tutaj, no, skoro stamtąd przyszliśmy, to. Gdzieś tam, o, tam są jakieś trapy. Tam znowu jest ten teleport.
No. To będziemy... O kurwa, ale fajne.
No, tam właśnie trzeba iść.
Uuu, dostałeś! A ja nie! Szybko! Haha! Dobra, teraz co za nami jest, kurwa. Co mieliśmy tam iść?
Teraz milion teleportów.
Za, dojdę do was, wam powiem, który.
No bo są dwa.
Że w ten drugi, co?
A może w ogóle nie, bo tam można dalej iść, nie?
Czekaj, gdzieś mnie zabrało, ty. Cofnąłem się, dobra.
A wy jak się przeteleportowaliście na tej gałęzi, to gdzie poszliście?
No, w dół.
Dalej do teleportu?
No.
No tu, no.
To źle?
Nie, dobrze, dobrze.
Tylko teraz nie wiadomo co.
Ty, no nie przeteleportowałem.
No, jest Jacek. Jak myślisz?
No teraz tutaj.
W pierwszy?
Nie, tutaj trzeba skakać.
A.
Czekaj, bo tam lecą kolce.
No nie! Padłem.
Dobra, lecę to.
Włazimy?
No czekaj na niego już.
Dobra, jebać.
Wait for me, wait for me.
Jebać ciebie.
No co ty, pampusie?
Ty, ale to nie jest takie proste. Dobra. Gdzie żeś już poleciał, spadłeś?
Nie, jeszcze nie wlazłem. O, jestem.
Aha. No pewnie skoro to jest jumping puzzle, to tam? To już stamtąd.
Tak.
Ale my tu byliśmy przed chwilą.
Dawaj tu, nie pierdziel.
Aha, no dobra. Wybacz. Co ty masz na sobie za kolorki teraz?
Teraz silver jakiś tam.
Ancient Silver. Ancient Silver. Ale ci ubezpieczam plecy, skumaj to. Jeszcze wyrósł z ciebie kwiat. Sałata.
No i znowu spadłem.
Dobra. On będzie wiedział, co ma zrobić.
No nie, nie będę wiedział, kurwa, poczekaj na mnie.
Ty, ale tu się nie da.
Jak się nie da.
No nie da się, kurwa.
No tu trzeba.
O, dobra. Dało się.
No to już końcówka jest.
To gdzie mam iść? Oho.
Nie, nie, nie wchodź tam, musisz na skałę wskoczyć.
Mhm. Znaczy, bo tu jest... Nie wygląda to.
Teraz na jakimś pniu stoisz, na którym końcu jest kolejny teleport.
No, z tego...
No to odwróć się w drugą stronę, nie do teleporta, tylko wejdź na skałę i przejdź się kawałek.
No. W którą? O, kurwa, dobra.
I tam będziesz musiał przeskoczyć do kolejnego teleporta i tam już koniec już.
Dobra, to kończę to gówno.
Chciałem, kurwa, iść teraz.
No do przodu tam.
No super.
Jest i koniec, jest i chest. Pierdulut. Tut, tut, tut.
Generalnie wyglądało gorzej niż...
No, spoko, może być, takie lubię.